Prąd. Lubię taki cytat ze Zbigniewa Herberta, w którym powiedział, że zawsze powinno się płynąć pod prąd, bo z prądem płyną tylko śmieci. Płynąc pod prąd, nawet jeśli nie dopłyniemy do celu, to przynajmniej wyrobimy sobie mięśnie. Słowa poety idealnie pasują do sądeckiego kajakarza Mariana Gonciarza. Ten emerytowany nauczyciel, choć już dobrze po 60 i jego liczne zawodnicze tytuły sprzed lat przykryła delikatna warstwa kurzu, nadal pielęgnuje nietypową pasję – pływanie kajakiem pod prąd rwących rzek. W czasie, kiedy jego rówieśnicy muszą często odpoczywać przy podlewaniu grządki na działce, on ciągle wyprawia rzeczy, na jakie nie stać o połowę młodszych twardzieli. Gonciarz, zamiast spokojnie przerzucać kanały w telewizorze i wypijać kolejne piwo z supermarketu, bierze swój kajak i całymi dniami, a nawet tygodniami wiosłuje pod prąd Dunajca albo Wisły. Facet, za którym wnuki od dawna wołają dziadku, ma ciągle sylwetkę dwudziestolatka, a na rękę twardą jak konar drzewa mógłby położyć wszystkich karków w okolicznych siłowniach. Marian Gonciarz zawsze mi imponował swoim uporem, wielkim sercem i pasją, ale jakoś nigdy nie zdobyłem się na odwagę, by mu o tym powiedzieć. Co się nie udało wyrazić wprost, teraz nadrabiam na piśmie. Mógłbym panu kajak czyścić, panie Marianie.